Siema, z tej strony Tatus Gaming i jest ze mną dzisiaj
Hibernacja.
i będziemy dzisiaj budować wielkie gówno, które zrobił Tytan, lecz będzie, będziemy jednak dzisiaj powiększać i budować, przepraszam za pomylenie się, więc będzie tutaj wielkie tytańskie gówno, które powstało, nie mam pojęcia kiedy, chyba z pięć minut temu, więc e, no tak, będzie, będzie gówno powiększane i o tym jest dzisiejszy odcinek. Dobrze, chodź, musi, musimy zrobić a, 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 artist gówno. Jak masz, masz, masz jakąś ciekawostkę dzisiaj do powiedzenia? C zero R siedem trzy R piętnaście?
Tak.
Nie, kurwa, nie pamiętam. <laughs>
Ciekawostka jest taka, że jeśli zjesz bardzo ostre żarcie i pójdziesz do kibla, to będzie cię dupa piekła.
Mm. Fakt dnia z panem Hibernacja. E, następna rzecz na show będzie... E, e, kurwa, nie wiem. E, no coś, coś na pewno. Coś się zrobi, ale jak na razie trzeba będzie gówno powiększać. Może opowiadać jakieś ciekawe historie, jak się zesrało yy, trzy lata temu w wannie. Nie no, może nie trzy lata temu, ale ja, ja tam na przykład zrobiłem kupcie. Miałem pięć latek w wannie. I zresztą dalej mam pięć latek, ale zapomniałem wstawić sobie dobrze mikrofonu, teraz jest chyba okej, jak sądzisz? Dobrze jest?
Perfekcyjnie.
No i o to chodzi. No, yy, więc... Więc o tym ja... Tatus sobie po prostu, wiesz, to ja pomyślałem, a waliłem se kloca w wannie i tak to powstało, nie? No. Było bardzo, ba, bardzo przyjemne, takie pływające gówienko, było, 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 było ładne. Bo jeszcze jest bardzo ładny napis, sto człowieka napisane, jest napisane J V jakiś, nie, nie wiem co to jest to V, jakiś, jakiś V, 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 V-bik chyba. Nie wiem, ale faj, fajnie wygląda. Szkoda, że nie ma tam napisane J D. Powinno być lepsze. J D, jak wszyscy wiedzą, to jest skrót od nauczyciela sztuki sportowej Jacek Doś ze szkoły podstawowej numer dziesięć. Bardzo dobry człowiek. No. Będzie gówno powiększane, jak na razie. Na razie nawet połowa nie jest zrobiona, więc trzeba, trzeba, trzeba będzie coś robić, żeby się tak nie nudzić. Masz coś do powiedzenia?
Nie.
Nie? Masz jakąś, jakąś historię, jak moja z gównem.
Nie mam historii.
A, no to, no to bez gówna.
Nie mam. Co?
No to słabo, że nie masz. Bo wiesz, bo tam jest na przykład drzewo i drzewo może coś wie. No i on sobie kurwa owoce i spierdala powoli. Wysrane na to gówno. No więc nie wiem, ile ci jeszcze to weź powiedz, ile dirta ci zostało. Ja mam jeszcze troszkę.
Zero.
A, to już całe wykorzystałeś. To chyba miałeś mniej. Albo nie, pewnie coś masz jeszcze. A, bo ty masz ziemię, a nie dirta. Dobra, rozumiem. Polaki. Ale, ale widać, że to jest bardzo, bardzo takie soczyste, takie, takie piaskowate jakby, ale tak naprawdę to jest soczyste gówno. I o, i o to chodzi w kupie, żeby była soczysta, była smaczna. Jak nie jest smaczna kupa, to po co ona w ogóle istnieje? Znaczy, masz jakiś pomysł? Czy tylko ja? Nie, nie masz, nie masz pomysłu. No ja mam pomysł, ja mam pomysł. Ta kupa nie jest smaczna, bo... Bo, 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 bo nie. A jeszcze były takie informacje niedawno ze studia, że y, Plisia i Czuk znowu są razem. Ona zaszła w ciążę, więc y, gratulujemy. Y, ale jak na razie trzeba powiększać. Trzeba powiększać granice kupska tytana, że tak się wyrażę, więc y, z, może, można postawić kwiatek, bardzo mądry pomysł.
Ja dam kwiatek na samą górę.
Proszę, trzeba tam trawę postawić. Jest może jakaś trawa? Czy ten tytan jest... O, nie, to nawet nie trzeba trawy, to jest jakiś głupi, przepraszam. Dobra. Jeszcze troszkę i coś takie, takie miłe. Po prostu. Mm. Normalnie gówno, gówno jakiego jeszcze nigdy nie było. Genialne będzie. Jeszcze, jeszcze troszkę mi to zostało. No, trzeba budować, trzeba budować. Okej, okej. Także jeszcze jakąś kup, kupę trzeba na to zrobić, taką prawdziwą. Z powiększenie granic. A, e, tylko to jest powiększone niestety, trzeba zrobić, to jest ziemia wymieszana z kałem. Trzeba było dużo gówna na to zmarnować. Ale niestety to jest po części ziemia, to jest taki sekret studia, więc no nie można okłamywać swoich widzów, no. Niestety. E, niedługo się to skończy, więc o. O, genialne. I to, i to, i tak się, i tak się, proszę państwa, robi gówno w Minecrafcie. Znaczy w Minecraft. Minecraft, bardzo dobra gra komputerowa, bardzo ją lubię grać. Moja ulubiona i najlepiej jak pójdzie się jeszcze tutaj na górę i y, rzuci się, o, proszę, rzuci się chlebek. Więc to chyba na tyle. Masz, masz coś jeszcze do powiedzenia, jakąś ciekawostkę kolejną, czy już przestajesz jebać Venitruxa?
Przestaję jebać Zaczynam jebać disa.
A, no to dobrze, to możemy poczekać, aż pan Hibernacja doda tutaj piękny napis J D. A jak na razie ja się, ja się będę żegnał, tutaj jest wielkie gówno. Do widzenia.
Do widzenia.
Śliczne.